Witam na dzisiejszym zdrapingu za 77. Dziś mamy super mega pensję, starożytny skarb, extra pensję, lucky day, kierunek kasa, krzyżówka, szczęśliwe linie, super 13, super 7, pensje, premie, srebro i złoto, przypływ kasy i zieloną pensję. I tak właśnie dzisiaj tutaj pójdzie. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zielona pensja. 19, 28, 29 i 7, 24, 13, 3, 9, 35, 22, 14, 6, 11, 18 obok, 26, 17, 21, 31 i 30. No i tutaj kontrolne różne. Przypływ kasy numer 19, 29, 6, 33 i 2, 25, 3, 28, 8, 7, 32, 2, 35, 34 i 12, a pod dwójką wpada piątka i tutaj kontrolne 3 razy B. Srebro i złoto. 2, 28, 9, 13, 21, 19, 12, 23, 35, 1, 4, 11, 27 i 18. Tutaj pusto. Premia numer 27. Moneta, pik, kier, arbuz, trefl, biedronka, kier 7 i śliwka, kwiat, moneta, złoto, pik, arbuz, trefl, kwiat, biedronka, karo i na koniec podkowa, worek i śliwka. Tutaj pusto. No to co? Pensja numer 23.
16 i 26, 29, 31, 32, 14, pensja i 27. Super 7, numer 90, 3, 9, 2, 8, 4, 5 i 6. Super 13, numer 54, 54, 23, 12, no i tu pusto. Szczęśliwe linie. Numer 21. Cytryna, ananas, kości. Krab, pik, tęcza. Pomarańcza, podkowa, garniec. Księżyc, wiśnie, diament. Gruszka, kwiat, truskawka. Banan, słoń, gwiazda. Złoto, korona. Dzwon i winogrono.
Tutaj kontrolne różne. Krzyżówka numer 56 INPU SFMG RLOBV ZDTYK. No i wychodzi, że to są dwa słowa i kontrolne różne. Kierunek kasa numer 31 12, 13, 22, 28 31, 35, 7, 8, 27 26, 11, 37, 14 i 21. Tutaj pusto. Lucky Day 21, 27, 21, 47, 13, 18, 52, 29, 26, 43, 37, 48, 56, 31 i 53. Tutaj pusto. Ekstra pensja 48, 21, 33, 1, 17, 25, 15, 8, 3, 32, 2, 14, 31, ekstra pensja i 23. Tutaj pusto.
Starożytny skarb numer 10. Piramida, harfa, sfinks, słońce, mumia, łuk, papirus, harfa, piramida, słońce, mumia, piramida i statek, wielbłąd, skrzynia, skrzynia. O, są trzy skrzynie. Słońce, łuk, statek, łuk, Kleopatra, mumia, papirus, faraon, winogrono, hełm, hełm i ibis. A pod skrzyniami wpada dyszka i kontrolne R. I na koniec zostaje super mega pensja numer 10. 3, 37, 35, 26, 48, 22, 24, 33, 21, 39, 11, 44, super mega pensja 4, 5, 16, 49, 13, 46, 34, 43, 36, 41, 45, 14, 38, 8, 1, 9 i 42. No i tu kontrolne różne. Na dzisiejszym zdrapingu wpadły dwie wygrane. Dyszka w starożytnym skarbie i piątka w przypływie kasy. Dzięki, na razie, cześć.